Cześć! <clears throat> Witam Was na drugim filmiku moim, jeżeli chodzi o cykl albumów w podziękowaniu dla naszych kochanych pań z przedszkola pięćdziesiąt jeden we Wrocławiu na ulicy Semaforowej. To jest następny album, też typu folio. Ten jest zaś wykonany według tutorialu Shelly Geiger. Pierwszy raz robiłam, jeżeli chodzi o jej, jej tutoriale. Ogólnie baza albumu, ona nie była e, tematem tutoriału, tylko bardziej jego ozdabianie w związku z, ale e, <clears throat> baza albumu była już gotowa. Ona była z firmy, coś ta nazwa z Heart, e, takie różowe, nie pamiętam. W każdym bądź razie ja sobie tą bazę musiałam w jakiś sposób odtworzyć, gdyż w naszym kraju ja nie zauważyłam, żeby w Polsce można było zakupić tego typu bazy, ale jakoś mi się udało to odtworzyć. Album ten jest wykonany w całości, według, prawie w całości papierami laserowe Love Vintage Tryb. Pierwszy raz w życiu pracowałam na tych papierach. Strasznie, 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 strasznie mi się one podobają. Naprawdę bardzo dobrze mi się pracowało. Okładka jest tutaj po części z papierów, Boże, jak ta firma się nazywa? To są Vintage Times. Dobra, później powiem najwyżej, jeżeli, jeżeli ten, jeżeli nie przypomni mi się w trakcie, to później dopiszę w opisie. Oczywiście w opisie wszystkie linki za, zamieszczę i tak samo gdzie zakupiłam te papiery i tak dalej. Postaram się to wszystko zamieścić. No i tak, papier, album ten jest osiem na osiem cala, półtora na półtora cala, jeżeli chodzi tutaj o grubość. Tak samo album typu folio. Tekturki są ze e, skrap, skrapin, skrapińca. Zresztą nieważne w sumie. To jest akurat teraz nieważne. Najważniejsze w tym momencie dla mnie jest, żeby w tym czterdziestostopniowym upale w miarę składnie i logicznie tutaj Wam opowiadać, co zrobiłam. Jeżeli o te ozdoby chodzą, to one są z Actiona. Tutaj e, tektur, tak samo ta tekturka to, no nieważne. E, tutaj e, jeżeli, to są już papiery, papiery z tego laserowe. E, papier został wykonany, e, album został, e, jeżeli chodzi o całość, zrobiony z papierów, e, no, papierów, jak one się nazywają, papiery wizytko-, wizytówkowe, kupione w Paper Concept. Gramatura dwieście trzydzieści. dwieście trzydzieści. E, tutaj sobie wycięłam, jeżeli chodzi o kwiaty, tutaj laserowe.
Co tu mamy? No, wstążeczką wiązane, fakt, tutaj są jeszcze magnesy, no ale jak zwykle za grubo wyszło, więc musiałam się wspomóc na samym koniec wstążeczką, żeby w miarę dobrze się to wszystko trzymało. Lecimy. Otwieramy to w ten sposób. Wygląda to następująco. Mamy dwie części, jedna i druga. Każda się jeszcze w miarę rozkłada. Pierwsza część wygląda tak. Tutaj mamy taką osobę kieszonkę. Oczywiście podziękowania mojego synka. Dla pani Asi dziękuję za cierpliwość. Nigdy pani nie zapomnę. Marta Peklicz. I tak, tutaj mamy klapeczkę na magnesik. Tutaj mamy kawałek, tutaj musiałam sobie dosztukować, bo mi brakło papieru z Craft O'Clock. To są z, z gratisów, jakie dostałam w Katowicach. E, <clears throat> Miejsce na zdjęcie. Tutaj mamy coś w rodzaju ala kieszonki i tak dalej, zrobionej z tagusiów, jeżeli chodzi. Maty na zdjęcia i tak dalej. Tutaj dostałam właśnie z Laserowelowej w gratisie, jak zamawiałam papiery, takie o sobie latarenki, które mi się bardzo podobają ogólnie. Z całych tych papierów to najbardziej kocham ten rower. Czerwony to chyba jest mój ulubiony kolor najbardziej ze wszystkich. I tak, tutaj mamy stronę, miejsce na zdjęcie, żeby tutaj wsadzić bądź wkleić. Jak widzicie, nie jest podklejone do końca. Tutaj duże miejsca na zdjęcia. Tutaj mamy też nie jest podklejone do końca. Można spokojnie sobie tutaj coś powsadzać, jakieś mniejsze zdjęcia, bądź pamiątki, bądź coś tam, jakieś zakarteczkę z zapiskami i, i tego typu. <clears throat> Tu zamykamy. Następny element tu się otwiera w ten sposób. Mamy tutaj taką kieszonkę. Tutaj z wykrojników, moje pierwsze w życiu wykrojniki brzegowe, aż chcę powiedzieć, ale nie pamiętam, z jakiej one są firmy. Postaram się zamieścić właśnie w opisie, jakie to były. Naprawdę fajne, fajne. Mąż, mąż się szarpnął dla, dla żony i mi zakupił, mój kochany. E, Miejsce na zdjęcie, tak samo się tutaj otwiera. Tutaj jest możliwość wklejenia zdjęcia, nie jest to w całości przyklejone, tak jak widzicie. Tutaj mamy miejsce tak samo, jest tutaj książeczka w ten sposób. Tak to powinno być. No i tutaj zamykamy. Mam nadzieję, że jakieś skrytki sobie tam nie ominę, bo byłoby mi smutno, że coś ominęłam. No chyba nie. To jest właśnie fajne w, w tych albumach folio, że naprawdę one niby nie są duże, ale tyle mają miejsc i tyle możliwości, że no naprawdę robi to duże wrażenie. Tutaj mamy na magnesik. To jest papier z Craft O'Clock, tak samo z tych gratisów, które dostałam. Musiałam sobie tutaj podkleić. To jest Jeżeli chodzi o te łapacze snów, one są ze Scrapinca, to pamiętam na pewno. Yy, ok, i otwieramy w ten sposób. Tu mamy kieszonkę. Tutaj mamy też wykrojnik, wykrojnikiem wycięte. Wygląda to w ten sposób. Tutaj mamy możliwość wsadzenia zdjęcia, wszystko nie, nie jest podklejone. Tutaj mamy też taką okieszeń. E, tutaj jest wycięte z brze-, dziurkaczem brzegowym I K Tools. Następne. Tutaj też mam miejsce na zdjęcie, nic tutaj już nie przyklejałam, żeby tego wszystkiego też tak za dużo nie było, a żeby też nie było za grube, bo jak jest za grube, to nie będzie miejsc na zdjęcia. Otwierane na magnesik, tak samo zamykane. Następna część, jeżeli wygląda następująco. Klapeczka. Można tutaj powklejać coś, chociaż tego rowerku oczywiście ja w życiu nie zakleiło. Łapacz snów, kieszonka, maty na zdjęcia wsadzone. O, właśnie to jest to, że jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy, prawda? Wszystkie karty są właśnie z tych elementów, jeżeli chodzi o rasę rowerowe, tych elementów do wycinania. Tutaj następna klapka. Mamy z kieszonkę z wykrojnika, którą zamówiłam na AliExpress. Też mi się bardzo lubię takie, takie właśnie, no fajne to jest. No. Miejsce na zdjęcia, tu się tak samo otwiera. Mamy tutaj pod-, pod-, książeczkę taką, nie jest to podklejone, więc możliwość wsadzenia tutaj jakichś dodatkowych zdjęć. Yy, tu tak samo jest kieszonka. Mówię, nie wsadzałam tych mat tak dużo, mówię, no bo jeżeli ktoś będzie chciał, to raczej wątpię, żeby sobie ten ktoś, znaczy to akurat pani Asia, żeby sobie, y, wklejała te zdjęcia na, na tematy. Bardziej tematy są sugestią, gdzie i jak można te zdjęcia wsadzać. W związku z tym, no, przypuszczam, że będą same zdjęcia wkładane. No, tutaj mam jeszcze taką osobę mini książeczkę. Wsadzamy. I to by było chyba już wszystko. Mam nadzieję, że to wszystko. Znaczy, że czegoś nie ominęłam. Jeszcze gdzieniegdzie mam jakieś tam kawałeczki. Tutaj też, jak widzicie, nie jest podklejone, możliwość wsadzenia zdjęcia. Tutaj. No i się w ten oto sposób magiczny zamyka. Okej, fajnie. Bardzo, bardzo dziękuję za to, że obejrzeliście. Bo liczę na jakiekolwiek komentarze, czy to będą dobre, czy to złe. Jeżeli już złe, to koniecznie bardzo proszę napisanie w komentarzu, znaczy, em, Napisanie coś konstruktywnego, co by mi się w życiu przydało. Pracy na tej mojej, właściwie na początku mojej drogi skrapowej. No i dziękuję. Łapki w górę, właściwie kciuki w górę, subskrybujemy bardzo chętnie, a bardzo bym chciała, żebyście mogli później oglądać następne moje prace. Jeszcze raz przepraszam za moją nieskładnie, nawet nie potrafię się wypowiedzieć. Moim, powiem tak, jest strasznie mi gorąco. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnej części.